Parę słów może pan powie. Jak, jak się siedziało? Nie, wiemy, wiemy, że to nie jest najciekawiej, bo, bo wie.
Gdańsk, Gdańsk jest, nie jest miastem wolności, tylko jest miastem hańby.
Yy, no niestety, niestety. No właśnie ja też o tym mówiłem, że po trzydziestu latach yy, od sierpnia no mamy dalej więźniów sumienia.
I o tym dużo osób zapomina. Jesteśmy prześladowani we własnym kraju. Przepraszam pana.
Ja człowieka, ja jestem dziennikarzem.
Tak, nie pozwolę. Chodź, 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 chodź.
Co, cenzura? Jakie ma pan wrażenia po e, tym pobycie tutaj?
Jestem przerażony państwem totalitarno-kryminalnym, wręcz terrorystycznym w samym centrum Europy. Po dwudziestu latach emigracji wróciłem do kraju, w którym panuje bezprawie, totalne bezprawie, gdzie się ludzi wsadza do więzień bez podstawy prawnej.
A co było podstawem e, i przyczyną te, tego, że pana osadzono tutaj?
Usiłowanie kradzieży mienia wielkiej wartości w postaci stada hodowlanego. Kiedy siedziałem w areszcie, byłem oskarżony o, o próbę wyłudzenia dopłat rolniczych. Siedziałem sto czternaście dni bezprawnie w Barczewie, na skutek czego mnie uniewinniono z powodu braku oczywistego znamion popełnienia przestępstwa. Gdy siedziałem w Barczewie, przyjechał lekarz weterynarii i próbował mi krowy zabrać. To stado hodowlane było na przednówku, jak Państwo, każdy rolnik wie, jest źle odżywione, ponieważ jest wychudnięte. Lekarz weterynarii próbował ukraść te krowy pod pozorem legalnej kontroli weterynaryjnej. Jak żona odmówiła wejścia na teren gospodarstwa rolnego, policjanci oskarżyli mnie w postępowaniu postępowym na, e, e, o to, że e, zabroniłem wstępu weterynarzom.
Aha.
Niestety nikogo nie, nie zabraniałem wstępu. Weterynarz przyjeżdżał co roku, nie było epidemii, nie było niczego. Jestem przerażony.
Tak, tylko pytanie, pan, pan dostał grzywnę, czy od razu, yy, od razu karę więzienia wtedy? Za to, za to niepuszczenie weterynarza, jak to było?
Eee, Otóż nawet nie wiedziałem, że taka sprawa w ogóle trafiła do sądu.
Aha.
Weter- policjanci z Elbląga zarzucali mi, tak, w postępowaniu uproszczonym, po, policjanci za, za, zarzucali mi, że odmówiłem wstępu do, do, na teren gospodarstwa rolnego, nawet w tym momencie, gdy siedziałem jeszcze w, w areszcie śledczym w Barczewie.
Zaocznie, tak?
Coś nieprawdopodobnego i coś skandalicznego, że można w taki sposób prowadzić postępowania karne, które są naruszają wolność obywatelską i prawa wolności. Dodatkowo e, wiem, że jestem dziennikarzem niewygodnym, piszę o bardzo trudnych sprawach, o krzyżu, o katastrofie smoleńskiej, o tych wszystkich kryminalno-terrorystycznych sprawach, które dotykają nas wszystkich Polaków. Jestem wręcz e, zobowiązany powiedzieć wszystkim Polakom, że niestety Okrągły stół in gentlemanelie oszukali państwa. trzydzieści lat oszustwa polegające na okradaniu nas Polaków naszej własności. To, co o, wypracowali nasi rodzice po wojnie, zostało w sposób kryminalny zdefraudowane. Mało tego, nie zwrócono na podstawie dekretu Bieruta, e, ustawy o reformie rolnej własności, która była zagrabiona po e, zmianach komunistycznych. Jest to e, kolejny przykład, gdzie totalitarne prawa faszystowsko-komunistyczne w dalszym ciągu obowiązują w naszym kraju. Jestem przerażony tym, e, w jaki sposób władza w Polsce po ujawnieniu kryminalnego działania urzędnika publicznego e, postępuje za, ze mną. Jestem przerażony i nigdy bym tego nie życzył nikomu, nawet najgorszemu wrogowi.
Jak dalej będzie wyg- wyglądała, że tak powiem, czy sprawa ma charakter rozwojowy po, po tym pana wyjściu?
Jak najbardziej. Będę próbował zaalarmować opinię międzynarodową o tym, co się dzieje w naszym kraju, o tym, że obowiązują prawa faszystowsko-komunistyczne, w dalszym ciągu uniemożliwiające na przykład e, chociażby takie e, publikowanie e, i myśli człowieka dotyczące wolności wyznania, sumienia i opinii. Są to skandaliczne rzeczy, gdzie ja, składając petycję numer tysiąc dwieście czterdzieści osiem do Parlamentu Europejskiego, zostałem skazany z artykułu dwieście dwanaście na pięć miesięcy pozbawienia wolności bezwzględnego. Są to e, rzeczy, które e, zwykłym obywatelom, pisząc skargę do, e, do e, Parlamentu Europejskiego, jest na, narażony na postępowanie karne. Ja mieszkałem prawie dwadzieścia lat w wolnym świecie i nikt mi tutaj nie będzie wciskał głupot, że jak napiszę skargę, to dostanę wyrok karny. To są moje uprawnienia wynikające z traktatów i umów międzynarodowych. Takie postępowanie to jest jawne pogwałcenie umów międzynarodowych, traktatów, nie mówiąc już o wszelkich konwencjach i reglamentacjach Unii Europejskiej. Mało tego, artykuł sześćdziesiąty trzeci Konstytucji umożliwia każdemu obywatelowi składania petycji. Niestety jest tam taki dopisek, że tryb i formę składania petycji będzie regulowała osobna ustawa. Proszę Państwa, ile mamy już konstytucji? Konstytucja już dosyć dawno i ci zbrodniarze komunistyczni i totalitarni nie zdążyli tego zrobić, nawet przed wejściem do Unii Europejskiej. A ile już jesteśmy w Unii Europejskiej? Od dwa tysiące czwartego roku, proszę Państwa. I przez tyle lat nie potrafiono tak ważnej sprawy zrobić, gdzie się robi ustawę hazardową w przeciągu y, dwóch tygodni. No to proszę Państwa, to jest kpina z, z obywateli, to jest kpina z wolności, wolności wyznania y, i y, pisania jakichkolwiek skarg. Nie mamy żadnego prawa, a prawa, które są gwarantowane umowami międzynarodowymi, są w bardzo bezczelny i brutalny sposób łamane w tym kraju. Niestety miasto Gdańsk nie jest miastem wolności, a jest miastem hańby.
Dziękuję.